Nazywam się Bogusława Cieciera, jestem emerytką od 20 lat, a jak to na emeryturze? Zawsze człowiek ma sporo czasu, więc trzeba go czasem wykorzystać, żeby się nie nudziło, żeby jakoś pomału wszystko coś zrobić, coś co przeszkadza, coś co można zrobić, co się da rady zrobić. A ponieważ kończyłam taką szkołę wikliniarsko-trzciniarsko, to był technikum. Wtedy dużo osób, które nie miały jakiegokolwiek zarobku, młode dziewczyny, szły do takiej właśnie szkoły, gdzie tam dostały parę złotych na utrzymanie, parę złotych czasem na jakieś odzież, ubranie. No i tak skończyłam ja, moja jedna siostra i moja druga siostra, pokończyłyśmy technikum, no i każda gdzieś tam wyszła za mąż, poszła w świat. A ja na stare lata, że przez wiele lat pracowałam w innym zawodzie, przypomniałam sobie, a cóż to by było, żeby z powrotem wrócić do takiego dzieła. Dłuższy czas robiłam to takie, to siakie. Te na przykład koszyczki zrobiłam z większej roboty, którą robiłam, z większych gabarytów i zrobiłam takie z resztek, o takie właśnie kolorowe koszyczki. Będę mogła ich sprezentować swoim dzieciom, wnukom, a nawet prawnukom, które są za granicą. Będą miały po babci pamiątkę, może kiedyś wspomnę, jak to wszystko było, że babcia takie właśnie rzeczy robiła. No i przypadek trafił, że zmarł mój ojciec, zostało po nim akordeon. A ponieważ sama nie umiałam grać na akordeonie, więc go za grosze sprzedałam. Ale jak to oszczędna kobieta, chciałam coś mieć na pamiątkę. Pojechałam ze starszą córką, kupiłam sobie mandolinę. No i zastanawiam się, co ja zrobiłam. Pamiątkę mam, a jak ja będę grać? No ale grałam kiedyś w szkole podstawowej. I tyle tylko tego, do 7 klasy grałam, a później już życie poszło dalej i dalej i dalej. Ale siadłam i myślę sobie, powieszę na ścianie, będę miała pamiątkę po ojcu. Ale pomału, pomału zaczęłam brzdąkać, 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 wyszło mi coś tam. Pomału, pomału zaszłam do boku i mówię, wiecie co, zwariowałam na stare lata. Na emeryturze wzięłam się za granie.
No i tak zaczęliśmy we dwie, później we trzy i zaczęliśmy grać. A koszyczki przy okazji. Teraz trochę sobie przychodzę do Goku, gramy w zespole, gram na mandolinie. Czasem, od czasu do czasu przychodzę też do chóru, który jest na 4 głosy, wygrywamy różne konkursy i jestem bardzo zadowolona. Mimo to, że nie daję rady chodzić już na swoich ciężkich nogach starych i na swoim kręgosłupie. I tak to moje życie się dalej toczy. Mam nadzieję, że jeszcze pożyję troszkę i jeszcze coś komuś zrobię w prezencie, który będzie miał kiedyś jakieś z tego zadowolenie i wspomnienie o starej, starej babci. Coś na wesoło dla duszy. Hej!
Witam, nazywam się Justyna Romaniuk, mieszkam we wsi Stare Litowniki. Chciałabym podziękować za nominację. Rękodziełem zajmuję się od kilku lat. Przechodząc przez różne techniki rękodzieła, zaczynając od szydełkowych misiów, szukałam, co najbardziej by mnie zainteresowało. W tym momencie robię dekoracje florystyczne. 2 lata temu ukończyłam kurs florystyczny, gdzie zdobyłam tytuł florysty.
Najbardziej lubię robić wianki i bukiety ślubne oraz inne dekoracje. Asortyment w mojej pracowni zmienia się sezonowo, w zależności od pory roku i świąt. Są to głównie dekoracje do domu, prezenty, pamiątki, również inne gadżety, breloczki, ozdoby choinkowe, pisanki, baranki szydełkowe. Zapraszam teraz do obejrzenia części moich prac, a po więcej zapraszam na moją stronę.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Taras. Pochodzę tutaj z kolonii Hołowczyce. Tutaj w tym domu mieszkam już od 44 lat. Zajmowałam się gospodarstwem rolnym, w tej chwili jestem na emeryturze. No i kiedyś jakoś tak spróbowałam właśnie skrobać pisanki. No tylko, że dla mnie to najważniejsze, żeby to było jak najbardziej naturalne. Kolor, i żeby nie było tam jakichś sztucznych dodatków, nawet farbki czy coś, tylko wyskrobane, no i na tyle, na ile, żeby to było widać. No dawno już jakoś zaniechałam. Kiedyś to bardzo mnie wciągało, że nawet jak byłam młoda, to i po nocy, bo czasu było mniej, także w nocy też lubiłam sobie siedzieć i poskrobać. I już mało mi teraz zostało, bo miałam więcej, no czasami komuś tam ofiarować czy coś, ale już tak w okresie przed Wielkanocą, no to taka była chęć, żeby no coś właśnie wyskrobać, żeby zrobić, żeby była Jakaś tam wizytówka tej tradycji chociażby zatrzymać, bo słyszałam, że to niektórzy właśnie robili tam i w Sarnakach i gdzieś tam takie skrobane. No i tak zaczęłam raz, drugi, udało się. Potem zaczęło to normalnie wciągać i próbowałam różne wzorki, a wzorki to głównie nie jakieś tam kwiatuszki czy coś, no troszkę dla ozdoby też, ale głównie to jakiś zajączek, kaczuszka, sarenka nawet. No takie, żeby to było natura w naturze, jak tak bym <laughs> powiedziała.
Ktoś w rodzinie skrobał?
Nie. Nic z tego.
Czyli talent po prostu taki ujawnił się u Pani.
To znaczy lubię też rysować. Ja też lubię rysować i
Czyli zawsze to były jajka farbowane w łuskach cebuli.
w łuskach cebuli próbowałam jeszcze, bo słyszałam, że zielone żyto właśnie takie na wiosnę, że też próbowałam, ale za słaby był ten kolor. Że wyskrobać na jajku, te jajka też trzeba było wybierać z białą skorupką. Nie wolno było...
Właśnie, to są pewne jakieś takie zależności tych jajek, tak? Że nie na każdych da się wyskrobać, tak?
Tak. Nie na każdych, ale trzeba uważać też najlepiej, jeżeli to jajko nie wymaga mycia, że jest czyste. A jeżeli trzeba troszkę gdzieś umyć, to tylko w wodzie, żeby żadnych tam płynów czy coś nie stosować, bo wtedy się ten kolor nie przyjmuje.
Mhm.
No i najłatwiej to właśnie z cebuli, bo wychodzą ciemne, no jak się krócej trzyma, będą jaśniejsze w tym, a dłużej, także no jakoś tak spróbowałam dla własnej satysfakcji, czy ja potrafię. A może i mnie się uda, bo gdzieś tam zobaczyłam, że ktoś robi tak ładnie, no a może ja?
To ile Pani wyskrobała takich pisanek?
Oj, kiedyś tak dużo nie, bo ja tam nigdzie nie rozgłaszałam tego, tylko tak wśród swoich, w rodzinie przeważnie, że sami jakiemuś dziecku, żeby dać czy coś, to także, no już nie pamiętam, ale myślę, że w sumie to może i koło setki było wszystkich.
Dla siebie. Mhm. Myślę.
No przez kilka lat, bo to jak złapałam tego bakcyla, <laughs> to potem co roku, bo tak mnie korciło i jeszcze no, ze 2 lata temu jakoś też nazbierałam tych łusek cebuli i namalowałam, no tylko już nie skrobałam, bo jakoś nie wyszło, nie miałam czasu.
Mhm, mhm. Tak, tak. Mhm.
Ale tak się teraz trochę zastanawiałam się, a może jeszcze by spróbować, czy jeszcze mi to wyjdzie. No i no myślę, że
Czyli dobry czas przed Wielkanocą spróbować jeszcze raz.
jeszcze raz, no właśnie. Może jeszcze potrafię, <laughs> może jeszcze tak.
Może się uda. A co by chciała Pani przekazać naszym słuchaczom? Czy warto jakby iść w rękodzieło? Czy jest to taki dobry sposób na nudę?
Na nudę też dobry sposób, w rękodzieło pewnie, że warto, jeżeli ktoś ma, bo często to są ludzie, te lenty są ukryte, mogłabym tak powiedzieć, bo tak samo i ja, no kiedyś tam się tym nie zajmowałam i nawet nie wiedziałam, że mnie ta co stać. No ale kiedyś tak czasami ktoś zobaczył, to ludzie, no że fajnie to wychodzi, że no mogę to robić, no bo ładnie, no dla mnie to sprawiało satysfakcję, także teraz też polecam, jeżeli ktoś lubi to, a głównie no podtrzymanie tradycji, żeby to w tych okresach i to co jest, no, żeby robić, i tak jak właśnie siostra robi szydełkiem te takie stroiki, czy teraz te palmy, kwiaty z bibuły, to my tutaj mamy koło gospodyń, także trochę działamy, robimy też tam jakieś jajka ozdobne takie, ale no nie taką metodą, tylko inną, no bo to im czasami ktoś spojrzy, to nie dla mnie. A może trzeba spróbować tylko, jak nie wyjdzie, to nikomu się nie przyznam a przecież to niczego nie wymaga, tylko trochę chęci.
Chęć.
A to w cebulinach ufarbowane, łuski cebuli najpierw namoczę, wypłuczę, żeby tam jakieś tam coś od ten, a potem gotuję to, przecedzam i potem jajko ugotowane. Jajko długo się powinno gotować i jeszcze zagotowuję w tych cebulinach. No i wybieram, które, bo czasami też jakaś tam plamka czy coś. Albo na tej plamce po prostu można jakiś tam coś wyskrobać, żeby to, no jakoś...
Coś wyskrobać. Mhm.
No trzeba mieć też i wyobraźnię dużo, no bo co zrobię? Ptaszek na gałązce, no dobra, ale jakby to miało wyglądać, jak on siedzi, jak te nóżki ma rozłożone. To próbowałam, akurat teraz już nie mam, dobrze mi wychodziło wiewiórki. I siedzi, trzyma w łapkach tego orzecha. No fajne to było. Ale potem zadowolona <laughs> sama z siebie byłam, że jednak się udało. No ale tak, no na większą skalę tam jak niektórzy robią, no to nie. Nie, bo to jednak czas przede wszystkim, cierpliwość, no i oczy. Oczy to przy tym się męczą bardzo, bo to drobniutkie wszystko. No i o, jak skrobałam, bo nieraz jak się zawzięłam i tak troszkę dłużej, to ręce, nawet palce już, bo to trzeba sztywno trzymać te narzędzie do skrobania w palcach, także no czasami palce aż bolą.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.